Cześć, siemanko, z tej strony Marcin. <clears throat> W dzisiejszym odcinku będziemy yy, robić kultywację siew pszenicy, yy, yy, żniwa i prasowanie. To będziemy dzisiaj robić na odcineczku. No i znów jakieś cyrki się robią z pracownikiem. Dlaczego go nie mogą dopracować, to ja nie wiem. <clears throat> Nie może sobie cofnąć do tyłu, tylko jedzie jak nie wiem. Dobra, puściłem sobie przed odcinkiem tego pracownika, żeby mi nawieźć tą łąkę. Właśnie kończyłem robić yy, nawożenie i ja bym sobie tą, ten ciągnik z beczką bym sobie zostawił, bo ja jeszcze będę tą łąkę nawoził. Dobra, bierzemy sobie, gdzie ten, o, Fenda z siewnikiem, on bardzo fajnie wygląda. Taki zestawik fajny. <clears throat> Zmienimy sobie od razu na kukury, yy, pszenicę. A i od razu sobie napełnimy, bo jest mały. To jest też maksymalny siewnik. Dobra, do pełna. I jedziemy siać. No i się robi noc. Już dwie minuty odcineczka. <clears throat> Nie wiem, jak to tak szybko mija. Dobra, jedziemy na pole. Dobra, widzowie, muszę na chwilę zrobić cięcie. <clears throat> Dobra, cięcie, cięcie już zrobiłem. <clears throat> I zaczynamy siać. No, pracownika sobie puścimy. Ja bym sobie tym przyjechał na kolejne pole. Ja bym sobie od razu, jak to będzie rosło, ja bym sobie wziął tir i, ciąg i kombajn. I bym sobie zaczął pewnie Przewozić sobie na ten, no już ma jakiś chyba kłopot. No, pewnie była łąka, dobra. Yy, przenosimy się do, tu jest, nie, tir. Dobra, do tira. Jedziemy na pole. Dobra, wyrobiliśmy się. Co to jest? A, to takie zadanko nie chcę. O, widzicie, tam jest właśnie przyczepa z sianem. Dwie są przyczepy. Jedna przyczepa samozbierająca, co mieści szesnaście kostek. I tam jeszcze mam yy, tam jeszcze mam yy, taką, taką jakby lawetę. No i się znowu cyrki odwalają. Dobra, to ja będę będę nie będzie, nie, no, nie będę tak tego aż za bardzo koło pól usuwał tej pni. Bo widzicie, potem takie cyrki się robią. <clears throat> Dobra, my tutaj sobie siejemy ostatni paseczek. No i już będzie zasiane. A w ogóle tak o dziwo te nasiona dość wolno spadają. Tylko trzy procent na jedno pole. No, o dziwo mało. Jest jeszcze ten, ten backfend podczepiony do tura. Dobra, siejemy. To bym sobie przeszedł do Lind... To jest chyba Lindner? Jak on ma? Helmer. Nie Lindner, tylko Helmer. Mam dwóch Helmerów na tym. Taki piękny ciągniczek na gąsienicach. Dobra, my sobie to rozkładamy. Pracownik jedzie. My sobie się przesiadamy do kombajnu. Cofamy nim. Podczepiamy do zaczepu, do wózka.
Dobra, wyjeżdżamy. Jedziemy na pole. Tam, tam koło świnek. A ja, jaj. Właśnie, bo bym musiał jeszcze zrobić... A ja. Bo ja potrzebuję do świn jeszcze jakiegoś rzepaku, kukurydzy czy coś takiego. To by musiałoby się zrobić żniwa, bo potrzebuję słomy, a to trzeba skosić pszenicę. Potrzebuję yy, kukurydzy lub, lub rzepaku dla świń. No, no to ja bym sobie wziął kukurydzę. Kukurydzy chyba będzie więcej, nie wiem. Rzepak cały wysypałem, kukurydzę też dla tych świń. <clears throat> No i tyle. Nie mam nic. W silosie nic, pusty. My sobie już jedziemy, na, już jesteśmy na polu. I pszenica sobie rośnie, rośnie. No i teraz robimy aj. To jest w ogóle największy kombajn, jaki posiadam. <clears throat> Dobra, my sobie teraz zaczepimy header. Staniemy. Dobra, i będziemy czekać. Yy, aj. Nie zauważymy jeszcze, bo jest pole koło owiec. <clears throat> Widzowie, ja na jutrzejsze obrządki u zwierząt nie będę siał żadnej kukurydzy, nie chce mi się. No tylko u baranków i krów i tyle. No, u świń też będą, ale tylko słomy się im da i tyle. Bo in, na innego nie mam nic. Dobra, to ja bym sobie tu zatrudnił pracownika. Zobaczymy, czy jakieś cyrki będą, czy co. To nie będzie przez ten wózek. Dobra, widać od razu, że Że weźmie mi ten wózek. Od razu sobie napełnimy i ile będziemy mieli? Mhm, cztery procent, dobra. No widzicie, tutaj mam właśnie takie dwie przyczepy tego siana i mam, ja to tutaj trzymam pod wiatą. Dwie przyczepy. My sobie cofniemy. Odczepimy. Jedziemy po kultywator. I rozkładamy. Dla pracownik sobie niech jedzie. Ja się przesiadam do... A, do ciągniczka. Do Fendzika. Będziemy sobie siali koło owiec. To jest chyba podobno czwarty odcinek farminga.